Ja, chcesz może zdjęcie zobaczyć?
No!
Ja mam takie, stary, jakbym ważył 300 kilo, nie? Czemu gram z konfidentem? No kukę tam raz się bez przesady.
Się poddymiaczu.
A wiesz, że teraz przez to, jak zareagowałeś, to nie będą dwa razy bardziej teraz pisać?
Wyjeba... Jeszcze mi kurwa powiedz o tym.
Ocena nutki Kapitan Babka Lukiego Twitch Freestyle Official Video. No dobra.
Ma pany, tutaj kapitan Babka. Witam się jak Rybson, bo za suba dałem 15. Zaraz pyknie siódmy miesiąc, bo za suba dałem 15.
Co? No właśnie nie wiem. Co tam jest? Bo za suba dałem 15. I witamy w wolnym streamie, k***a. Skąd ty tę aferę? Mam TLDR. Mapą mi napisał duży skrót, więc przeczytam skróta, pogadamy chwilę, pogramy w gierkę. Jakoś to będzie to życie szło. Ta sama koszulka LMAO? Kurwa, mam dwie takie. I to brzmi teraz jak fake. A ja serio mam dwie. Dzisiaj rano mi świetlił się ten nowej shoty, człowieku, z tej piłki. Jest, te chłopy tam piszą. Mi się wydaje, że tam to powinien Marciniak, człowieku, sędziować. Ja to wiecie, na piłce się znam, tak jak się znam. Oni tam piszą jakieś takie głupoty, kurwa. Jakbym ja miał jakiś... Tam wszyscy wiedzieli, człowieku, że sędzia to jest useless. Sędzia był tylko dla picu. Chłopki na YouTube się nie połapały, pisały takie głupoty. Plus dla chłopaków, nawet nie oglądałeś. Stary, bo cały czas to się zagadywał, kurwa. Cały czas.
No i oczywiście dziś znów narozrabiał Artur Rybsonlol Gębicz, gdyż szczypiorek ten po wyrwaniu ósemek obudził się w nocy z ustami pełnymi jakiegoś osocza lub ropy, czym pochwalił się sucharowi i nie zgadniecie, co leniwy nerdzik zrobił. Tak on to w nocy po prostu zeżarł, bo nie chciał iść wypluć płynu do kibla. Żółta karteczka dla Gębicza.
Rybson do mnie
Ale czemu to jest w newsie i czemu on to przeczytał, kurwa?
napisał, stał koło trzeciej, czwartej z mordą pełną jakiegoś płynu. Obstawiam krew albo ropę. No i ja mówię, jaki ty masz płyn? Wyplułeś ten płyn czy co? A on, połknąłem XD i popiłem wodą.
Bo to w ogóle było zupełnie inne clue wiadomości, kurwa. Żółta karta dla suchara. Bo tu nie chodziło o to, że mu się casualowo pochwaliłem, albo po prostu napisałem, bo tak to brzmi. Tylko kolega ma sytuację, poszedłem spać o 18, wstałem około 3 czwartej, z mordą pełną jakiegoś płynu, obstałem krew albo ropę i źle się czuję od tamtego momentu. Jakiś pomysł? Na dziewiątą oczywiście zamówiłem do dentysty na zdjęcie tych szwów. Odpisz to pilne. No i piszę, mam lekką temperaturę, taką 37 i coś. Ale po chuj on to czyta. Ale jak ja mam coś zaufać sucharowi, teraz mu coś napisać, skoro mam świadomość tego, że może wszystko przeczytać na streamie? To bez sensu. Wielka drama jest, człowieku, w Ameryce, nie? Ale taka drama jest. Tak zawiłe, człowieku. I teraz nowe wątki się pokazały. Ale ja spokojnie przychodzę do was tutaj z mocą nadaną mi przez boskie prawa. A, skurwisyn. I ja wam pokażę, nie? Co w trawie piszczy. Kto jest winny? Makuk napisał mi TLDR, takie długie. Wszystko zaczęło się od tego, że Dantes rozstał się z dziewczyną. Ogłosili na Twitterze, bo związek był publiczny. I on Napisał w poście, że głównym motywem rozstania było to, że nie czuł się wystarczający dla niej. Ona nigdy nie określiła, czy tak było. I ogólnie, że nie jest gotowy na związek i że dopóki może, to chce się skupić na karierze, bo nie chce iść na kompromisy, a od początku mówił jej, że zawsze kariera będzie stała przed nią. Ludzie tam stały cisnęli beczkę parę dni, cisnęli beczkę, no bo wiadomo, beka, beka, rozstał się dla Lola, wiadomo. Ona zrobiła streama, gdzie opowiadała o tym, że z jej perspektywy, o tym całym zerwaniu, że jest smutno i tak dalej, że jest zakochana. I wtedy do dramy wtrącił się Tarzanet. Tarzanet to taki streamer z Ameryki, chyba którego mało ludzi lubi, z tego co się orientuję. Chyba raczej jest nielubiany.
Dobry, witam.
Okazało się, że w Brazylii, bo był bootcamp w Brazylii, taki team był, że był Yamato, Dantes i ona też tam z nim była. I na koniec pokłóciła się z Tarzanetem na lotnisku i atmosfera była ogólnie chujowa między nimi. Ale przed Brazylią było spoko. Wrzucili na siebie parę postów, w których punktowali się wzajemnie, wyzwali się od fałszywych i że są personami na streamach i że są zupełnie inni na offstream. Zaczęli likować jakieś DM-y na siebie, w sensie Dantes Tarzanet. Potem ludzie zaczęli podrzucać kolejne, niektóre od byłych Dantesa, niektóre od losowych ludzi, czasami fake. Generalnie zaczęła się taka mini wojenka. I dziś Tarzanet odpalił streama, na którym puścił dissa, którego nagrał na Dantesa, w sensie to było wczoraj. I dzień przed streamem mówił, że ma bombę na Dantesa i że ją powie na streamie. Nuka, że zniukuje starego. I k***a odpalił streama, zagrał gierkę i puścił tego dissa. Zaczął pokazywać jakieś screeny z początku znajomości, żeby pokazać, że jak Dantes jest fałszywą osobą. Po czym pierdolał, że Dantes i Laura mieli dziecko. I w trakcie, jak ona je usuwała, to Dantes nie pojechał z nią, został tam, gdzie aktualnie był i napierdalał Hecarimem. No. Tarzanet po wrzuceniu takiej bomby i powiedzeniu, że stary oni mieli aborcję dokonali, wszedł jakby nigdy nic w gierkę nocturnem. Po prostu. Tak streamerzy lolowi mają. Laura wrzuciła post, gdzie zwyzywała Tarzaneda, czyli ona zwyzywała tego ziomka, co zlikowało to, że doszło do aborcji. Ale usunęła go finalnie, usunęła go po chwili. Odpalili stream u Dantesa, chyba ten, gdzie ona opowiadała, jak to naprawdę było, że to nie tak jak Tarzanet powiedział, tylko tam było zupełnie inaczej i że nie wybaczy mu tego, że będzie nawoływać na cancel jest jego, bo jest ludzkim śmieciem. Czy doszło do aborcji? Doszło. Ta informacja nigdy nie powinna była wyjść na światło dzienne. To jest on. Się robiła damage control dla Dantesa, bo w zasadzie to został przedstawiony w tragicznym świetle, ale nie przez to, co zrobił w przeszłości. Potem Dantes przez kwadrans mówił, że jest niesamowicie wkurwiony.
Messaging her shit, death threats, commenting about a situation.
On był na jakiś testosteronie, jakiś bombie był, bo on jakiś, wydaje mi się, lepiej wyglądał o wiele. Był. Właśnie wygląda śmiesznie jakoś tak, nie? I że mimo, że nikt nie miał beefu i nie nawoływał do cancela, to że Tarzan jest pierwszą osobą, która na niego zasługuje. No i tak jakoś plus minus się skończyło. Potem Dantes napisał jeszcze typkowi, że powinien wziąć linę i taboret i zrobić. No to tutaj jest. Wake up guys, new matching profile picture just drop. I don't normally do this, but I think it's one of the rare cases that is extremely warranted. Find a rope, find a chair and make your parents smile for the first time in the last 20 years. You've been a failure your entire life. I only hope that you succeed one time. No i kazał mu się On na podstawie poprzednich związków, gdzie była seksualnie aktywna, tak jakby ona, była przekonana, że nie zajdzie w ciążę. Uzgodnili na początku, jeszcze zanim byli w relacji, że jeżeli by jednak doszło do dziecka, to będzie ono usunięte. Jakoś na początku relacji mieli seksa i okazało się, że jest w ciąży. Byli wtedy w Korei, po uzgodnieniu z rodzicami obu z nich, pod naciskiem ich poszła decyzja, że usuwają. No i ona wróciła do Niemiec i okazało się, że dziecko jest jeszcze za małe, żeby je usunąć nie tabletkowo, bo tabletkami jest bardziej bolesne i czasochłonne, z tego co mówiła, i musieli czekać. Wrócili razem do Kanady, Dantes miał jakiś turniej i ona namawiała go, żeby został, więc on został. I jeszcze w tamtym temacie, to jak byli w Brazylii, to leżeli razem na sześciomiesięcznicę usunięcia i płakali. Ale to raczej mało istotne w tym temacie, Dantes mówił, że chce to dziecko czy coś, nie wiem, p***ne. Ona teraz dostaje dojazd od antyaborcyjnych typów z community, bo ją cisną, że zabiła dziecko, a Tarzanet na sam koniec dalej jest przekonany, że pod koniec zessował Dantesa. Ona mówiła, że chce to dziecko, nie Dantes. Jeszcze dzisiaj w nocy Tarzanet odpalił streama, na którym zaprosił byłe dupeczki Dantesa, które opowiadały o relacji z nim, rozumiesz to? Chcieli go jakoś zekspozować. No to człowieku pisze tyle rzeczy. Widzieliście nowy tryb w LoLu? I tak chwilę się przewinął, tak dosłownie, widziałem stary z 5 sekund, to wydał się strasznym k***em. Oszalałem? Ja. Co to było w ogóle? Myślałem, że jestem w stanie go zdejmować, ale nie wiem dlaczego. Ja. Pierwsza gra od dawna. Ale czemu mnie stawi tym Lee Sinem? Ja on robi? Jestem w szoku, że ten Lee Sin jest przekonany o tym, że jakby, że on zagrał stary zajebistą gierę. Dla mnie to jest p***ne. A propos zęba, to wam powiem. Byłem na tym zdjęciu szwów, nie? Babuszka mówi do mnie tak. Bolało, ja mówię, że no tam 2-3 dni to tragedia, bo ona mówi tak, no to przecież ja mówiłam, żeby pan dzwonił, jak coś się działo, żeby antybiotyk dał. Mówię, aha, że mój mózg to nie zanotował. No to coś tam się pośmialiśmy, coś tam ten. Zdjęła mi te szwy, wszystko git, wracam do domu i to było tak, że tak jakby stary, jak z lotu ptaka to zrobimy, nie? To jest powiedzmy, to jest stary dolne, nie? Dół. To tutaj była taka dziura, stary, dziura, no, po zdjęciu tych szwów, taka dziura i ona się trzymała na takim, taka nitka jakby, stary, nitka z dziąsła się trzymała tą dziurę, nie? I wczoraj wieczorem patrzyłem, to ta nitka się zerwała i była po prostu, stary, taka sama dziura, bo jak wyszedłem właśnie od tego dentysty, była taka nitka, taka z dziąsła, jakby naturalna, stary, wiesz, kolej rzeczy, po prostu się złączyło, ale to pękło, to normalnie, stary, pękło i widziałem, że ta dziura, taka, ta nitka jakby tak po prostu poszła gdzieś w ogóle w stronę, ale dzisiaj rano patrzę i to jest znowu zrośnięte. Jestem w człowieku w takim szoku, jak funkcjonuje ludzki organizm. I ostatnio kolega mi wysłał artykuł o tym, że ziomkowi normalnie łapę by upili, miał wypadek i by mu łapę i wiesz co zrobili? Łapę, która miała być, stary, iść do amputacji, wszyli, stary, w środek brzucha. On musiał tym palcami w środku ruszać co jakiś czas, żeby tam, wiesz, nie zesztywniały jakoś coś, musiał normalnie ruszać tymi palcami i normalnie jakoś tam, nie wiem, czy tam jakoś mu się dwa palce zrosły, coś takiego. Kars Mariotti w wyniku nieszczęśliwego wypadku w pracy stracił dwa palce lewej ręki oraz zdarł niemal całą skórę z dłoni.
42-letniemu mężczyźnie groziła amputacja kończyny. Lekarze zdecydowali się na rzadko stosowany zabieg i zszyli rękę mężczyzny w jego brzuchu. I się, stary, wszystko zgoiło. Hmm?
O.
Najlepszy jungler jak zwykle ją.
Pojechał se w pizdu i zrobił mi.
Mamon Sigma, widziałeś, jak zdrożała ganka? Czy to cię jakoś emocjonalnie rusza, stary, że na przykład dokonałeś aborcji, czy coś w tym stylu? Czy jakby w ogóle człowieka to nie dotyka? Wydaje się, że każdy podchodzi do tego emocjonalnie, nie? Tak mi się wydaje. Nie, indywidualnie, co powiedziałem emocjonalnie, indywidualnie, indywidualnie mi chodzi o indywidualnie. Ale czy masz jakąś traumę, czy jest jakieś traumatyczne, to już zależy od kobiety chyba. Ciekawe, jak wygląda cipa zrobiona z siusiaka? Normalnie jak coś. Nie widziałeś tego nigdy? To na necie znać? Tego na necie jest chuj. To śmierdział wczoraj najbardziej, panie kolego? Rozwój wątpliwości. No, suchar chyba. Albo Japczan. Jak będzie szczęście znowu wychodzi, pokazuje, jak nie coś to źle na tym wyjdziesz, powinieneś w swojej bańce w domu zostać. Ale debilu jebany, słuchaj, kretynie, no nie jak mam ci nazwać. Rozumiem, że tam sędzia był dla picu. Kumasz czacze na tej piłce, bo mi się wydaje, że YouTube'owe głowy tego nie spinają. Nie miałem czyku biegać za piłką, gwizdać, dać kartki. Jakbym ja jeszcze jakieś doświadczenie miał czyku w sędziowaniu, to spoko, a mi się wydaje, że to oni Marciniaka oczekiwali na tym boisku, że będzie biegał człowieku, dyktował jakieś warunki, rzuty wolne i tak dalej. Ja na piłce się znam tyle, co w Fifie było. Siemanko, Kamil.
Witam serdecznie, co już ludzie się wybrechtali, że żeśmy gierek na Co?
Siemanko, Kamil. Nie, nawet nie widziałem. Tak po prostu patrzę, teraz skończyłem grę, widzę ten. Zaproszę, nie chce mi się grać w soloku, to zaproszę do Flexa, no i siema.
Spoko.
Jak tam, Kamil Eldenek?
Bardzo chętnie, siema, siema. Już mam przygotowane, bo ja w ogóle miałem, wiesz, środki, bo ja sobie opierdzieliłem skinki, żeby sobie kupić gierkę po prostu i mi zablokowali na dobę środki. No i dopiero dzisiaj będę grał.
Halo?
A tak to sobie normalnie grałem. Siema, siema.
Mamon, zagrasz adekery, a ja ci supportem zagram. Miałeś próbować nowych rzeczy, nie?
Okej.
A ty, Majlin, bez streama grasz?
No.
A czemu wczoraj ci nie było na piłce? Sus?
Przez co? Nikt mnie nie zapraszał na piłkę.
A.
Przestają się teraz. Nie spałam już 25 godzin.
A ty, Kamil, czemu na piłkę nie przyjechałeś?
No ja ogólnie miałem być w Wawce w weekend, ale no nie wypaliło coś.
No.
Ale staram się teraz przełamać już dupę zawracałem tak sucharowi, że jak będzie miał jakieś takie tripy, wiesz, 2-3 godzinne, że gdzieś sobie będzie leciał, to będę mu dupę suszył, żeby podbijał ewentualnie po mnie, że tam mu się nawet dorzucę tego paliwa, czy coś, a po prostu zacząć już se małymi krokami coś tam kminić, no nie?
A ty chcesz w IRL pójść, tak?
Nie, chcę wyjść ze swojej strefy komfortu, siedzenia sobie z wyjebanymi jajami w domu i grania w komputer i wpierdolenia. A ja muszę na chwilę kamerkę wyłączyć, bo będę podłączał telefon
Do czego telefon?
Ale czemu kamerkę musisz wyłączyć, żeby podłączyć telefon?
do komputera. Bo mam kamerkę od przodu podłączoną w te porty przednie. Dzięki temu z gołą parówką do komputera nie podejdę.
No dobrze, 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 dobrze.
Przypadkiem, bo odłączam sobie cały czas. Taka po każdym live'ie po prostu wyłączam. No to zapomnisz. Ja wczoraj w ogóle dałem rajda ziomkowi, se siedzę u niego na czacie, gadam, a live'a nie wyłączyłem na przykład, no nie? I se leciał w tle.
O ku... To co tam będzie zaraz? Co my robimy zawroty na recepcji, czy co?
W dzisiejszych twitchowych wiadomościach Grubo Fest.
My gramy tylko w piłkę.
Dobrze, dowód osobisty poproszę od pana.
I kto ma klucz do szatni?
Kajdany go. Chodź.
O, dobra, idę.
Ja nie wiem.
Co akurat tym razem skończyło się bez większych cerygieli.
Ale jak to jest, że na przykład Akiego stary zawijają, a na przykład Suchara tylko wylegitymowali? Od czego to jest zależne? Prosto od policjantów? Że jakby ci chcieli, to po prostu mogliby go zawinąć i tyle? Wiecie, jak w tym kokonie jest gorąco w ogóle, dobrze, że tutaj się rozebraliśmy, człowieku, bo naprawdę tam wszyscy tak spoceni byli.
Jakub Japczan Piotrowicz to jest po prostu prawdziwy showman, który może po tym jak Multi go zesmażył podczas dramy holakowej i zniszczył mu reputację. Po tym jak wszyscy widzowie z YouTube'a się od niego odwrócili i hejtowali.
To za niesamowite, stary, jak bardzo ci widzę, są takie, są aż tak k***a chorągiewy, że jak był ten stream Japczan, Multiego, to pisali tak, no Japczan zawsze mnie wkurwiał, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, a teraz pewnie te same chłopy piszą Sigma, Sigma, brakowało go i tak dalej. No po prostu te głowy są tak zryte, stary, wszystkimi jakimiś tymi YouTubami, Facebookami, to jest pojebane. Ej, mamo, to prawda, że nawoływałeś do Mass Reporta Reanunu? Dobra, nie było pytania.
To, że widzisz, że jak ja coś takiego powiem, to wszystko dosłownie biorą, no nie? Ale jak oni kłamstwa, to każdy je bierze dosłownie i jest wszystko w porządku, tak? Nie wiem.
Nie wiem, ja nie mam pojęcia, mamon.
Aha, okej, nie znasz internetu, rozumiem.
Nie, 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 chodzi o to, że ja nie wiem, czy taka sytuacja miała miejsce, nie wiem, ja nie oglądam tych shotów.
Nie no, wkurzyli mnie wczoraj, to po prostu im powiedziałem też, że też mogę być niemiły. No widzisz, oni nie rozumieją tego, że oni mogą być niemili, oni mogą różne rzeczy
No wiadomo.
Ma fleszami?
robić, a ty nie możesz im nawet powiedzieć, co możesz zrobić ewentualnie.
Nie ma. Bot, bot, bot walka, bot walka.
Mhm. Ja cały czas walczę. Tu jest.
Ty, Janet.
Tu jest, już mamy ją. Spokojnie. Tamtą tylko sekierowałem. Dostała stuna tu.
No i ładnie.
Miałem w razie czego flesza przygotowanego, żeby w tą Aszę wejść, ale no, że ją mieliście, to nie było po co, no nie?
Mhm.
To wolałem się odwrócić.
No tak, tak.
Ale k***a, palec swędział, żeby nacisnąć fleszyka, ci powiem, ja lubię takie fleszyk, tuf, tuf, wiesz, o co chodzi. A ja ludzie niestety odstawiają tego flesza do ucieczki, ja go użyłem jako atak. Bo ja mam głupi nawyk.
No i tak, tak trzeba.
No nie, no przyszedł ten.
Ja strollowałem.
Papa?
Ale żyję.
O dziwo się nie O dziwo dobrze grałem chyba, tak mi się wydaje, zobaczymy jak później.
No tak, tak. No 2-0-1, nie? A jak ty teraz z Tiklopem pogodzony, czy nie?
Ta.
Tak? Okej. Bo tam różnie między wami.
Oj. Ta, no. Zależy, jak mu tam widownia się układa.
Czy mam taki poddymieniu chyba trochę lekkim jesteś, co?
Lubię poddymiać czasami, tylko szkoda, że ludzie wszystko interpretują w taki sposób, a nie inny. Ale ja już muszę wszystko, wiesz, w żart brać od nich. Ja zrobię tak, patrz, on podejdzie i spread zrobię, pa.
I wtedy
No, ale no jest, widzisz, gdzieś.
Jest mądry, jest mądry.
Ale często się tak da, wiesz co, to jest rozjebane, bo w krzaku stoisz i cię to pokażę.
Tak, tak, wiem.
Miałem dzisiaj tak jak na Branda na topie grałem, se w krzaku stoję i Barda miał.
No.
I jak se to walił na klip, to dostawałem w krzaku.
I co powinnam budować drugie?
Nie wiem, no ja na przykład nie rozumiem. Zobaczcie, prawie solo zabijam Aszę, waląc jej ulti i ten, a ten sobie pobiegł w Janę zamiast ją dobić.
No.
Na przykład ja tego nie rozumiem. I widz mi teraz pisze, co ty robisz. No bo ja rzucam RKQ, wiesz, o co chodzi?
No rozumiem, rozumiem.
I wtedy, no, nie dość, że RK się odbije jeszcze dalej, to ten pierwszy dostaje stuna, powiedzmy. No zobacz, co oni robią, patrz.
Pięknie. Się połasili.
Idę, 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 idę.
Wszystkich masz, wszystkich, wiesz. A.
Chyba nie.
Ari mocna, Ari, no to jest taki czempion, że ja nie powiedział nawet. Kiedyś jeden ziomuś, pamiętam, powiedział, dla kogo to jest czempion i o.
Oj, całuska mi dała.
Bo ten już się poddaje.
No to ja się poddałem. Nie wygrałem, to nas tak wyszedł.
Dobra, no, racja.
Dobra, to o co jest z tym Reanunu?
No mówię ci, że wczoraj widzowie to też ich proste, no. Tyle.
Ale to chcesz zgłaszać, czy nie chcesz zgłaszać?
Biebie też.
Ej, tydzień albo 8 dni, albo 7 albo 8 dni nie waliłem konia i dzisiaj strzepałem się, jo. To nie, aż mi się w głowie zakręciło, aż mi się w głowie zakręciło.
No i co? <laughs> Aż tak?
Cały do przebrania byłem, czaisz?
A jak cały do przebrania, co to znaczy?
<laughs>
A po co taka przerwa? W sumie dobre pytanie.
No, tak dla zdrowotności, nie? Żeby nie pompować w siebie tej dopaminy pornosami raz codziennie, tylko żeby to zrobić tak raz, a zdrowo raz w tygodniu. Jak walisz codziennie, to ci się nic nie chce, to nawet nie jesteś zaangażowany w jakieś relacje i w ogóle jest jakoś tak do pizdy wszystko.
No.
A jak nie walisz konia, jesteś taki natestosterowany stary, przy każdemu byś ryj prawdopodobnie z liścia, to jest zajebiście się żyje, no. Raz musisz spróbować.
No w sumie racja, w sumie racja, w sumie racja.
A ty pewnie trzepiesz codziennie.
W sumie racja, w sumie racja. Nie, ostatnio jak byłem stary z sucharem, to chyba z 5 dni nie trzepałem konia.
Okej, ale bo ostatnio, a jak ostatnio pisałeś do mnie, nie pisz do mnie, bo teraz się trzepię, to ty serio pisałeś, czy żartowałeś?
Nie, wtedy akurat serio waliłem.
Aha.
Ej, cicho, bo ja się nie mogę skupić na trzepaniu.
Ja piszę do ryby coś, a on do mnie tak, nie pisz do mnie, bo teraz walę konia i mnie rozpraszasz. Czy śmiesz takiego?
Mamon, kto wynalazł grawitację, Mamon?
Chuj.
Czekaj. No to...
Grawiton.
No to przecież, no kurwa, jabłko to Newtonowi na głowę spadło, tak?
Nikt nie wynalazł. <laughs>
Izaakowi Newtonowi.
No Isaac Newton wynalazł na pewno?
Ale grawitację? Czekaj.
Kto wynalazł grawitację?
Bez googlowania.
Czekaj. Sir Isaac Newton! Bo nawet jest jego rzeźba z jabłkiem w ręku.
Ta, ale wynalazł?
Ja powiedziałem, że chodziło o to, że wpadł na to, że coś oddziałuje, a tak to chyba tam jakieś te to chyba coś, nie wiem, by powiedział prędzej, że Einstein coś z tym robił.
Nie no, nikt nie wynalazł grawitacji, bo grawitacja zawsze była, tylko może odkrył.
Ale... No dobra, okej, czepiamy się słówek dosłownie, rozumiem, o co chodzi. No dobra, okej.
Okej, dobra, okej, no dobra, no dobra.
Czy jest coś takiego, że to tak samo, co jest cięższe, kilogram mąki czy waty, tak? No to też jest coś podobnego.
Waty. Znaczy mąki.
Nie no jak?
Jak? Kilogram to jest...
Jak?
Kilogram mąki jest cięższy od kilograma waty.
Nie, bo to jest dalej kilogram.
Boże, co on gada, co on gada? Kukę,
Dla mnie
No.
wiesz, że to jest 200 razy 200?
Dla mnie super.
200 razy 200? Ha! 400.
Pytanie do Mamona.
1000, no.
Co jest większe, 3 czwarte czy 2 trzecie?
Sydra podkreślenie prowadzi stream charytatywny dla
Musiałbym to sobie na kartce napisać i przemnożyć, żeby to równo było.
I będę sobie robił zdjęcie do paszportu zaraz w domu
O.
Jak w domu?
i będę to kadrował przez taki program. No w domu sobie zrobię, wykadruję przez taki program i pójdę do Rossmanna wydrukować. Bo jak idziesz do Fotojokera, to ci zawsze zrobią jak pedofila, jak pedofilowi zdjęcie.
Ja, chcesz może zdjęcie zobaczyć?
No.
Ja tak jest stary, jakbym ważył 300 kilo, nie?
Jo, pierdol.
Który ten trinket do dżungli na eko? Niebieski?
Niebieski.
Tak myślałem, na movement po wodzie, tak?
Nie, jak? To wczoraj daję moment.
Słucham? Ja wiem, ale ja kojarzę od razu to z wodą, bo jest ta runa water walking, tak? I ja dlatego tak sobie od razu mówię, że to po wodzie, tak? Bo zauważyłem, że bardzo dużo osób na środku gra water walking, żeby szybko kurwa chyba zapisać. Ja powiem wam szczerze, że ja KFC to jadłem może ze... Szczerze powiem, ze 3 razy w życiu.
No jak? No to musimy kiedyś na IRL.
Słowo daję.
To musimy...
Ale ja mówię naprawdę, bo u mnie zawsze mak był, wiesz, u nas KFC późno w mieście zrobili, u nas był pierwszy mak i tak się jakoś przyjął maka. I KFC pieca.
Ja byłem świadkiem, jak w Żabce normalnie babka przynosiła ciepłe bułki, nie?
Ale bo oni mają piec w Żabce akurat taki.
No. W czapce piekarza była. I teraz nie troluję nawet, serio była.
Ale bo to się zakłada pod...
Gdzie pies mają czapkę?
Wiesz, po co w ogóle ta czapka jest? Żeby ci włosy nie się do tego.
Do pieczywa.
No jeszcze to możesz nawet to wziąć, jak se kanapki robisz, żeby ci włosy się nie Nie wiem, ja znajdę włos ogólnie, coś na głowę, żeby sobie wziąć.
Czapkę piekarza?
Moja babcia na przykład sobie foliowe coś zakładała, taką czapeczkę miała, jak zawsze gotowała na święta czy coś, to foliową czapkę sobie zakładała taką.
Aha. Czemu ten ziomek się wjebał?
Żeby ją kosmici nie porwali.
<laughs> Tak, nie, taką wiesz, no taka, po prostu taka jak masz, ten tylko że jedno z folii, no nie?
Dobra, nieważne. Cofam się.
Ej, Luki się pyta, mamo, czy podobało ci się, jak ktoś ci robił loda? Nie wiem skąd to pytanie.
No komu się nie podoba robienie loda?
No pewnie temu, kto robi. <laughs> Tak mi się...
Nie, niekoniecznie, wiesz.
No nie wiem, to by nie robił chyba, jakby mu się nie podobało. Znaczy jej, bo ja to już powiem ten.
No tak, no, bo
I ona mi tak.
To ja nie, bo ja nie zamierzam.
od razu dopowiedzą, wiadomo.
Tak.
No nic, no znowu ale to nic.
Ja jestem, jak ja coś mówię.
Dam ci serduszko na zachętę.
Dam Łukaszowi na pocieszenie.
Kukę, waliłeś kiedyś, robiłeś kiedyś tak, że wziąłeś na ręce, żeby zrętwiała i potem waliłeś z nią konia?
Nie, no bo...
Nie, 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 ale i miałem tak, powiem ci, jak miałem.
Ale słyszałem o tym, że ludzie tak robią, pojebani w ogóle, jak ktoś na to wpadł.
Ja ostatnio miałem tak, że budziłem się regularnie, tak, że budziłem się przez to, że mi ręka zdrętwiała, tak jakbym spał sobie na ręce, nie?
Mhm.
I normalnie nie czułem w ogóle ręki, także aż schizę miałem, że się bałem, nie? No i jak już tak miałem trzeci raz, to już tak się nie bałem, bo wiedziałem, że zaraz mi wróci krążenie i powiem ci, że złapałem się tam.
No i co?
Nic w sumie.
Nic? Zero takiego jakiegoś nowego doświadczenia?
Nie, nie.
Bo na przykład są ziomki, co się podduszają, stary, podczas walenia konia, nie?
A, są takie typy.
Na klamce na przykład.
Ale nie, a nie, że ręką?
Co ty przecież to... Dobra, mamy.
Że za jabłko Adama, ja słyszałem, że za jabłko Adama się tarmoszą i se walą.
Kurwał go, patrz, prawie sam ich zabijam.
Robię tak, ja tak nie robię. Czemu gram z konfidentem? No kukę tam raz się ale bez przesady.
A tam.
Łapka w górę dla mamona.
Tu jest.
Idę.
Się poddymiaczu.
<laughs> Dlaczego?
Bo czytasz kretynów jakiś, no.
No ale to przecież w ogóle tego tematu nie było.
W ogóle obrócił to, że na mnie to jest, że
No ja wiem, ale ja to rozumiem, tylko no wiesz, nie wiem, te tematy są pierwszorzędnie dla nich, kurwa, no nie wiem, no stary,
No właśnie, no.
Jesteś znudzony już chyba, co?
kurwa.
No.
Mordo, ja się tego za dzieciaka słuchałem w szkole, przed klatką, kurwa, gdziekolwiek. Co chwilę ktoś na kogoś się gdzieś wypier... człowieku, bo...
A wiesz, że teraz przez to, jak zareagowałeś, to nie będą dwa razy bardziej teraz pisać?
Wyjeba... Jeszcze im kurwa powiedz o tym.
No ale ja nie muszę im tego mówić nawet.
Mamo Sigma Kukę Beta.
Co?
Zmutował się.
Zmutował się.
<laughs> Serio? Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
No i koniec.
Zmutowała się ekipę.
No i...
Ty dzięki za przerwanie Ricola jak coś.
<laughs> Ale że nie.
A.
I za...
A poleciała za Amonem.
Sorry.
Ale macie ich chyba. No tak.
Pewnie, że tak.
Naszor?
Dziurę i ulti.
Ale ten.
To ulti, ale dostał ulti, pa, wyje... pa. I stąd, pa.
Jeden.
Pięknie! I reszta, pa. W, pum. Chodzi o to, że czasami jest tak, że jedna osoba to mogłaby dać drugiej osobie gówno do żarcia i by wpierdala, a druga osoba by ci dała kanapkę i by ci powiedzieli, że jest zatrute i by wszyscy mówili, że jest zatrute.
Dobra, ale jakby Rybson jeszcze powiedział, że jestem kurwą,
Rozumiesz, o co chodzi? Po prostu nieważne co jest mówione, tylko kto jest mówiony.
no ale gdyby Rybson powiedział do mnie ty kurwo, to bym powiedział dobra, no ty jesteś kurwą, ale gdyby na przykład ty powiedział do mnie bąkol, no to bym powiedział, co ty już frajerze, no to jest taka różnica chyba, no.
No spoko, lubię, cieszę się, Łukasz, że mnie do Bonkola porównałeś. Bardzo ci dziękuję.
Nie porównuję nikogo do nikogo.
Bardzo ci dziękuję. Jesteś k***a przekisty, Łukasz. Weźcie to sklipujcie i on będzie z tego dumny.
Ja pierdolę.
No ja też ci mogę zaraz dać przykład i też wezmę, nie wiem.
No to se weź, to ja tego nie wezmę
No ale po co?
Wzrosta nie mają.
personalnie do chuja, bo...
O, dobra.
Ja też tego nie wziąłem personalnie, bo nawet sam czasem zajrzę, co zobaczę, co tam Bonkol robi, jak na przykład w Dark and Darker grał.
Węgiel wpierdala.
No.
Kumam, czy to hejt, czy nie.
Tylko tak po prostu na potrzeby tutaj, kurwa, publiczności sobie coś nie coś też podkręciłem, tak? No ale poniekąd, no to też tak trochę dziwnie, że takie widełki szerokie zrobiłeś, to po chuj ze mną grali, skoro taki obcy tam byłem, no nie?
Aha. No po prostu chodzi mi o to, że Bąkol... Nie, chodzi mi o to, że Bąkol mnie w ogóle nie zna.
No ale nie, no dałeś mi osobę zrozumienia, że są wziąłki, a ja byłem obcy, no ja dałeś mi to do zrozumienia.
Ale kurwa, nie przekrzykuj mnie, jak coś mówię do chuja, no. Bo chodziło mi o to, że z Bąkola nie znam za dobrze, w ogóle go nie znam, no a Rybsona znam, no to bym się nie obraził, gdybym coś powiedział.
No bo to słowo to. No rozumiem, no.
Więc dziękuję za dzisiaj. Ja muszę pogadać tutaj w moim bagnie, kurwa, sprawy. Do zobaczenia, trzymajcie się do potem. Elo.